Zawierane z wielkiej miłości z biegiem lat poddawane jest wielu próbom. Małżeństwo to wyzwanie, któremu w dwudziestym pierwszym wieku coraz mniej związków potrafi sprostać. W trosce o pary, które stoją na rozdrożu, powstała pierwsza w Polsce droga małżeńska. Spacer wśród piętnastu stacji w Winowie ma skłonić do refleksji i zachęcić do rozmowy. Anna Święcicka.
Dwa lata pracy i ogromne zaangażowanie ludzi, dla których małżeństwo jest wielką wartością, zaowocowało takim efektem. Uroczyście poświęcona i otwarta dziś droga małżeńska to zaproszenie do wspólnego przejścia przez trudy życia.
Myślę, że ta droga, czy to, co zrobiliśmy teraz, no po prostu da tym małżonkom, którzy borykają się z jakimś bólem, no po prostu nadzieję.
W czasach, gdy w Polsce rozpada się co trzecie małżeństwo, trzeba jeszcze bardziej zwrócić uwagę na tę najmniejszą komórkę społeczną, jaką tworzą małżonkowie.
To ma być profilaktyka. Nie czekać, aż coś się zaczyna psuć, ale dbać o to, żeby było cały czas dobrze.
Myślę, że to będzie naprawdę dobrą pomocą dla małżonków, którzy są, przeżywają piękno swojego małżeństwa, ale też którzy przeżywają różne swoje trudności.
Droga otacza sanktuarium Matki Bożej po trzykroć przedziwnej. Spacerując wśród tych piętnastu stacji można bez względu na staż związku spojrzeć na swoje małżeństwo z lekkim dystansem i odnaleźć przyczynę życiowego zakrętu.
To pomoże im stanąć i się zastanowić, co dalej i czy warto wszystko burzyć, czy warto jednak złapać się Matki Bożej i przezwyciężyć wszelkie trudności.
Ważnym elementem tej drogi jest też bardzo czytelny projekt, który spajają sentencje na liściach winorośli.
Miałem wizję tego liścia i od razu wiedziałem, że to musi być coś prostego. Dlatego te postacie na tych liściach są e, proste, żeby można było, żeby to dotarło do każdego.
Pierwsza droga małżeńska powstała na Węgrzech, ale dzięki tej w Winowie nie trzeba jechać daleko, żeby pójść na spacer i przyjrzeć się różnym etapom małżeńskiej wędrówki. Nie zawsze jest usłana różami, bywa kręta i wyboista, ale jest wyjątkowa dlatego, że można nią przejść przez życie z ukochaną osobą. Pierwsza w Polsce droga małżeńska otwarta w Winowie to dobra okazja do tego, by na nowo spojrzeć na swój związek.